Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dźwięku, a dokładnie o tym, jak zdobywać dźwięk do naszych animacji i przy okazji, jak się sami domyślacie, znów eksperymentuję z dźwiękiem do moich filmów. Postanowiłam nagrać ten film telefonem komórkowym, podpięłam taki mały mikrofonik i zobaczymy, czy będzie troszeczkę lepiej. No bo w końcu mówimy o dźwięku, nie? Jeśli chodzi o moje filmy animowane, to ja staram się dodawać dźwięk do moich filmów w ten sposób, że aktorzy głosowi nagrywają dyktafonem swoje role, a ja potem te role mogę oczywiście troszeczkę tam, te nagrania oczywiście troszeczkę poprawić. I ja te nagrania oczywiście mogę poprawić na takim programie, który nazywa się, na takim darmowym programie, którego ja zawsze przeinaczam nazwę i potem go Wam pokażę. To jest bodajże Audacity. Audacity. Darmowy program, znany również osobom, które posługują się programami nie tylko pod Windowsem, a także pod Linuxem, pod Maciem. Ten darmowy program do obróbki audio. Kiedy potem wrzucam nagranie audio, to oczywiście mogę pozbyć się niektórych szumów, mogę troszeczkę te nagrania przyspieszyć, zmienić lekko ton wypowiedzi postaci, ale najczęściej ograniczam się do usunięcia najbardziej niewygodnych szmerów. Jak jednak możemy tworzyć muzykę do naszych animacji? Tutaj sprawa jest taka, że możecie poprosić znajomych, którzy lubią komponować, albo posługiwać się programami do muzyki, które mają w sobie jakby wirtualne instrumenty. Ja mam tutaj taki program do moich animacji, nazywa się Magic Music Maker i każdy dźwięk to jest taki pojedynczy klocek kolorowy i te klocki można układać, potem odsłuchiwać to i w ten sposób możemy mieć swoje nagrania do naszych filmów.
Oczywiście są jeszcze inne programy, ale ja tutaj mam akurat taki program i zachęcam Was do zabawy w tym programie. Nie jest on najbardziej, jeśli chodzi o koszta, dość problematyczny, więc można tak robić. Teoretycznie właściwie możecie używać nawet dyktafonu, brać Wasze na przykład takie mini pianinka i też próbować sobie coś tam zagrać i dawać do Waszych filmów. Jeśli jednak boicie się, że nie wyjdzie Wam to całkiem, to możecie oczywiście poszukać muzyki darmowej, muzyki na otwartej licencji i jej używać do Waszych filmów. Aczkolwiek jest to troszeczkę moim zdaniem taka gra w ruletkę. Ja w moich filmikach z cyklu Justa animuje w drugiej serii mam właśnie używane sample z programu Music Maker. No takie troszeczkę wykonywane przeze mnie, żeby coś mniej przeszkadzało. Jednak najlepszą opcją jest po prostu poproszenie moim zdaniem osoby, która lubi to robić, czyli w tym przypadku tworzyć muzykę. Oczywiście Wy się za to powinniście jakoś odwdzięczyć, albo jakąś, nie wiem, zapłatą, albo takim umówieniem się, że Ty dajesz nam muzykę, to ja Ci na przykład wykonam ilustrację lub tak w ten sposób. Oczywiście, gdyby muzyka została nagrodzona do filmu, który macie, to miłym gestem jest oczywiście umieszczenie informacji w napisach i w informacji w formularzu konkursowym, kto jest autorem muzyki, bo w końcu film jest dziełem zbiorowym. To taka oczywiście dość jasna sprawa, aczkolwiek w ramach edukacji artystycznej warto o tym wspominać. No nie wiem, jak to wyjdzie z tym dźwiękiem, z tym nagraniu. Mam nadzieję, że nie ma tragedii, bo w końcu to odcinek o muzyce, nie? W tym filmie zaprezentuję Wam jeszcze oczywiście kolejny sposób na zdobywanie muzyki do naszych filmów. Skoro już mamy sample, skoro już mamy dialogi od aktorów głosowych, to możemy również wyjść na miasto i na przykład brać dyktafon i łapać dźwięki z otoczenia. Jest to warte, jeśli na przykład nasz film dzieje się w lesie, to warto iść do lasu i nagrać ten las. Jakieś ptaki w otoczeniu, albo na przykład mogą to być odgłosy ulicy, skoro jeśli jesteśmy w mieście. Taka ciekawostka, koleżanka, która nagrywa nam efekty muzyczne do moich animacji, czyli Weronika Wołoszyn, jak była scena w Warszawie, że są tam pewne odgłosy miejskie, to ona autentycznie zdobyła dla mnie nagrania z Warszawy.
Więc te efekty miejskie są w całkiem nowej baśni, faktycznie z Warszawy, taka ciekawostka. I kolejna taka nasza uwaga, jeśli chodzi o tworzenie muzyki do naszych filmów. I to jest oczywiście było praktykowane również w studiu Bielsku Białej, że pewne dźwięki do filmów animowanych były wykonywane w studio. Na przykład chodzenie po śniegu, można to wykonać taką imitację, nagrywając, że mamy takie sypkie materiały, które możemy potem ugniatać i to będzie nam ilustrowało, że postać chodzi po śniegu. Podobnie można wykonać łapki biegających postaci i tak dalej. Tutaj Weronika Wołoszyn miała swoje pole do popisu, bo mogła wymyślać, jak mogą te postacie, te dźwięki w animacji być wykonane domowymi metodami, a potem oczywiście nagrane te dźwięki, te efekty. Jest to taka informacja dla Was, że zatem możemy dźwięki do naszej animacji wykonywać w ten sposób, że nagrywamy je z programu do sampli, czyli mamy elektroniczne instrumenty, które będą odpowiadały jakimś tam, powiedzmy, efektom dźwiękowym. Możemy z domowych materiałów zrobić sobie instrumenty, na przykład wziąć te gary i grać jakby na perkusji, jeśli nie mamy perkusji faktycznie, i też taki dźwięk wykonać, zwłaszcza jak nasze postacie też improwizują na garnkach, no to nie ma co, bierzemy prawdziwe garnki i gramy na garnkach. Możemy iść w plener, czyli nagrać nasze dźwięki z otoczenia, ale także możemy, do czego też Was zachęcam, poprosić znajomych, jeśli lubią muzykować, żeby nam wykonali po prostu muzykę do naszego filmu. Kolejną metodą taką internetową jest też oczywiście poszukanie tak zwanych darmowych efektów. Niektóre te efekty są również dostępne w Waszych programach do montażu, aczkolwiek tutaj będę Was cały czas uczulać na to, że jest to dość ryzykowny krok. Lepiej czasem wykonać coś od siebie, nawet jeśli nie będzie to najbardziej, powiedzmy, najlepsze, bo przynajmniej będzie Wasze własne, o to mi chodzi, niż zastanawiać się, czy znaleziony w internecie artysta podpisujący się niby jako Creative Commons, ale czy na pewno są to Creative Commons. To taka moja informacja dla Was tutaj.
Ponieważ kiedy wysyłacie swoje filmy na konkursy, wy podpisujecie oświadczenie, że wszystkie elementy filmu należą do Was albo należą do osób, które wyraziły zgodę na to, że możecie te elementy, czyli w tym przypadku muzykę, zamieszczać w Waszych animacjach. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o tworzenie muzyki i powiem Wam tak, że właśnie jesteśmy prawie na finiszu naszej drugiej serii Justa Animuje. Zachęcam Was do udzielania się. Możecie pod tym filmem napisać jakieś pytania, bo jutrzejszy odcinek poniedziałkowy to będzie finał drugiej serii Justa Animuje. Troszeczkę będę podsumowywała, o czym nagrywałam te nasze filmy. Pokażę Wam też pewne obrazki, które będą jakby zapowiedzią do mojej nowej animacji. To też w tym odcinku się znajdzie, ale możecie zadawać mi pytania, jakie chcielibyście odpowiedzi na nie usłyszeć w poniedziałkowym odcinku. To tyle z mojej strony, to na razie. Przypominam, że moje filmy są realizowane w ramach stypendium od Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu stypendialnego Kultura w sieci. Informacje o realizacji tych materiałów w ramach tego stypendium zawsze znajdują się na końcu moich filmów w postaci grafiki, gdzie zamieszczane są odpowiednie logotypy i oczywiście logotypy partnerów medialnych, w tym przypadku zwłaszcza Stowarzyszenia De Facto z Płocka. Więc to tyle ode mnie, to widzimy się na kolejnym odcinku Justa Animuje. Pa!